Mogę wiedzieć, co ty wyprawiasz?
Pracowałem i się przewróciłem na tę skrzynię.
Czy ty masz mnie za idiotę? Widziałem, co robiłeś. Psułeś je z premedytacją. I bardzo dobrze. Te narzędzia w tych skrzyniach to szmelc. Dak już dawno powinien zainwestować w nowy, porządny sprzęt. A tak poza tym, czy nam się gdzieś śpieszy? Zwodujemy statek, to zwodujemy. Jak nie zwodujemy, to nie zwodujemy. Nie bój się, młody, ja cię nie wydam. No, to ja wracam do ciężkiej pracy. Czy się stoi, czy się leży, dwieście złota się należy.